MMARocks.pl, Michał Elsner.
Witam.
Przede wszystkim, Michał, gratulacje ze zdobycia pasa.
Dziękuję.
No, mówi się do trzech razy sztuka.
Dokładnie.
Udało się z Irkiem.
Tak. No w tej walce, nie tylko w tym przypadku do trzech razy sztuka, bo w dwóch ostatnich walkach nie udało mi się trójkątów skończyć.
Powiedz, jak oceniasz teraz tą walkę? Gdzieś czułeś jakieś problemy, bo z twojej strony była no, raczej dominacja, nie? Tutaj.
Znaczy jeden jakiś szczęśliwy cios szedł na głowę, że go poczułem przez chwilę, ale to było chyba w momencie, jak kolana uderzałem ten cios jakoś. Nie zwróciłem za bardzo na niego uwagi. Chciałem dalej dobijać kolanami.
Irek cię raczej nie zaskoczył tutaj.
Nie, Irek mnie niczym nie zaskoczył.
Powiedz, długo się przygotowywałeś i jak trenowałeś?
Do tej walki to się przygotowywałem 2 tygodnie, a właściwie się nie przygotowywałem, tylko zbijałem wagę. <coughs> Co nie było łatwe, jak słychać, trochę chory jestem.
Jak ogólnie podoba Ci się tutaj w Katowicach, w Spodku gala MMA Challengers? Jak Twoim zdaniem wygląda tutaj od strony sportowej, organizacyjnej?
Gala wygląda dobrze, to już 6. edycja, organizatorzy się na pewno już dużo nauczyli. Jest coraz edycja na edycję, jest coraz lepiej, na pewno będzie coraz lepiej. Miałem już przyjemność walczyć na 4. edycji gali, no i ta na pewno była większą edycją, tylko że odbyła się w Spodku.
Wolisz walczyć w klatce czy na ringu?
Klatka, zdecydowanie klatka. Jestem fanem klatki.
Jakieś plany teraz na ten rok? Masz już propozycje jakichś walk?
Czy na razie chcę odpocząć, no jakieś tam propozycje, już Bosy coś mówił, no ale to mówię, to więcej trzeba do Bosego. Na razie jeszcze nic nie jest potwierdzone, więc nic nie będę mówił.
Dobra, w takim razie jeszcze raz gratulujemy.
Dziękuję bardzo.
Dzięki za wywiadzik, nie zatrzymujemy już się. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.